Serii Stało się jutro. Opowiadań fantastycznych, zbiór 16. Jacek Sawaszkiewicz. Wyznanie. Pan się dziwi, redaktorze, że ciągle jeszcze noszę na piersi emblemat służby kosmicznej. Przywykłem do niego jak do czubka swego nosa. Nie muszę nań patrzeć, aby wiedzieć, że znajduję się na swoim miejscu. Gdybym go zdjął, czułbym się za bardzo incognito. Byłbym jednym z wielu, zginąłbym w tłumie cywilów, czego się boję, podobnie jak schodzący ze sceny aktor. Próżność? Raczej poczucie przynależności, potrzebne mi zwłaszcza dzisiaj, kiedy jestem tu, w tym szpitalu. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie przyszedł pan tutaj, by słuchać moich biadoleń. Zresztą nie rozwodzę żali, bo jeśli wierzyć lekarzom, za kwartał będę w lepszej kondycji niż przed wypadkiem. Nic pan nie mówi, redaktorze, i wiem dlaczego. Pozwala pan mi się wygadać, suponując słusznie, że w końcu podejmę temat, który pana interesuje. Nie pojmuję tylko, czemu pan zakłada, że powiem w tej sprawie coś nowego. Pańscy poprzednicy wyciągnęli ze mnie wszystko, dosłownie wszystko, a ja doprawdy nie mam nic do ukrycia i niczego przed nimi nie zataiłem. Jest mi też najzupełniej obojętne, co o mnie piszą, jak oceniają moje postępowanie. Nie przejmuję się nawet tym, że pewne grupy zbliżone do kół rządowych usiłują obarczyć mnie winą za wzniecenie niesnasek między państwem naszym a sąsiednim. Poszło, jak pan wie, o satelitę sąsiadów, którego rzekomo złośliwie zniszczyłem. Gdybyż to była prawda. My, pracownicy służby kosmicznej, jesteśmy kosmonautami z odsiewu. Zdaniem komisji kwalifikacyjnej nie nadajemy się ani na pilotów dalekich wypraw, ani do służby w szeregach Royal Cosmos Force. Powody są różne. Harrison na przykład podczas treningów stracił 5% zdrowia. Lucas ma wrodzoną idiosynkrazję do wind. Bowaliego w młodości wychowywała macocha psychicznie dominująca w rodzinie, co utrudniło mu proces identyfikacji z rolą męską. York cierpi na zaburzenia snu, ja zaś mam konfliktowy charakter. Ci, którzy lecą do gwiazd, muszą być doskonali. Nam z usterkami pozostaje w najlepszym wypadku praca na stacjach orbitalnych. Jeżeli chodzi o mnie, zaraz po szkoleniu otrzymałem przydział do sekcji porządkowej. Takie kosmiczne przedsiębiorstwo oczyszczania. Do moich obowiązków należało zdejmowanie wraków z naszej zaśmieconej orbity. Od dnia wystrzelenia pierwszego sputnika uzbierała się tam zastraszająca ilość wszelkiego rodzaju astronautycznych odpadów. Te świadectwa żywej i radosnej działalności naszych przodków spowodowały już kilka niebezpiecznych kolizji, a katastrofa Speed Junior na długo pozostanie w ludzkiej pamięci. Sekcja porządkowa zatrudnia średnio 10 pilotów. Pracują 7 na 30, czyli tydzień poza ziemią i miesiąc odpoczynku. Zawsze na orbicie krążą nie więcej niż dwa odkurzacze, żeby nie zrobić zbytniego tłoku. Załogi odkurzaczy są jednoosobowe. Każda radiostacja ma inne wydzielone i zastrzeżone pasma, bo piloci w kosmosie zdradzają skłonność do nadmiernego gadulstwa, a to rozprasza uwagę i zmniejsza wydajność.
Pilot w trakcie lotu jest więc skazany na samotność. Utrzymuje łączność jedynie z wieżą służby kosmicznej, nieskorej do pogwarek. Sypia zazwyczaj mało i kiepsko. Resztę czasu spędza przy urządzeniach penetracyjnych i namiarowych. Praca nie jest akordowa. Niemniej za odłowione sztuki przysługują specjalne premie. Właśnie dlatego Paper Central Garmont nazwał mnie kosmicznym harpagonem. Śmieszne, gdyż ja akurat jestem filantropem. Pokładowe komputery odkurzaczy wyposażone są w przystawkę ze skatalogowanymi satelitami, wszystkimi jakie ludzie kiedykolwiek wyekspediowali. Jest ona przydatna do identyfikacji napotkanych w kosmosie obiektów oraz ich weryfikacji. Koniecznej. Niektóre bowiem państwa zawarowują sobie prawo decydowania o losie własnych satelitów. Dotyczy to szczególnie tych nadal sprawnych. Do bazy wróciłem na 3 dni przed startem. Podczas pobytu na Ziemi uczestniczyłem w rozmaitych sekciarskich obrzędach, wiecach i manifestach, bez których nasze władze czułby się jak w składzie manekinów. Moje prywatne sprawy układały się irytująco dobrze. Irytująco, bo kiedy idzie mi jak po maśle, popadam w nerwowość. Muszę ustawicznie działać, zabiegać o coś, bodaj kłócić się z przyjaciółmi, inaczej wydaje mi się, że lada moment odwołają mnie jako bezużytecznego z tego świata. Społeczeństwo po ostatnich demonstracjach przeciwko budowie supersonicznej kolei i po odstąpieniu przez rząd od owego projektu, co srodze rozczarowało wszystkich demonstrujących, ogarnął bezład. Nudziłem się, ależ się nudziłem. We wtorek, nie, w środę, wczesnym rankiem, gdy zawiodły środki nasenne, po 3 godzinach gimnastyki w skłębionej pościeli wyszedłem na spacer. Szwendałem się po skąpanych w świetle ulicach pulsujących neonami, zaglądałem do witryn i szyb wystawowych, szukałem kogoś, kto razem ze mną popsioczyłby na całe to warte swej inercji społeczeństwo. Nie znalazłem takiego. Napotkania o tej porze dzielą się na dwie kategorie. Trwoniących wolne godziny w lokalach i zajętych przygotowaniem sieci handlowo-usługowej miasta do rozpoczynającego się wkrótce dnia. Jedni ponuraków nie lubią, drudzy nie mają dla nich czasu. W nocy tylko martwe rzeczy potrafią być wdzięcznymi i cierpliwymi słuchaczami. Zatrzymałem się przed kokietującym przechodniu w trafikautomatem i zacząłem mu wyłuszczać swój pogląd na życie. Porządkowy, który się właśnie napatoczył, uniósł dłoń, aby położyć mi ją na ramieniu i zapewne przerwać mój liryczny monolog. Spostrzegł jednak emblemat służby kosmicznej na mojej bluzie i machnął ręką, szczerząc zęby w szerokim uśmiechu. Może i wzbudzamy w ludziach estymę, jesteśmy dla nich twardymi chłopami stamtąd, ale powszechnie uważa się nas za dziwaków. No nie bez racji, bo praca w kosmosie sprzyja dewiacjom umysłowym. Porządkowy wciąż wyszczerzony okręcił się na pięcie i rzucił mi na odchodnym używane w naszym hermetycznym gronie zawołanie ciągu, co zagrzmiało równie komicznie jak daszbur w wydaniu Szaraka. Zły na siebie, na porządkowego, na wszystkich tych ludzi rozbawionych bądź zapracowanych, jeszcze tego dnia wsiadłem w samolot. Do bazy przyleciałem podminowany.
Szef w mig zmiarkował, co się ze mną dzieje, nie bacząc, że jestem na urlopie, bezceremonialnie zagonił mnie do roboty w hangarach. Byłem mu za to wdzięczny. Wystartowałem ze Spirit First w niedzielę, minutę po północy. Kwadrans przede mną z sąsiedniej płyty wystartował Elliot, ten, który w dzieciństwie przyjmował sztuczny pokarm, jakieś syntetyczne, witaminizowane papki i w jego chromosomach brakowało genów warunkujących odporność organizmu na pewne choroby młodego wieku, a ponieważ ich nie przebył, co mogłoby spowodować nabycie pożądanych odporności, ów brak wykluczył go ze służby w Royal Cosmos Force. Zmienialiśmy Harrisona i Yorka, którzy wylądowali tuż przed naszym startem. York słaniał się na nogach, bo przespał w sumie 20 godzin. Ruszyłem trop w trop za Elliotem, aby nie dziurawić dodatkowo ozonu jonosfery, po czym zająłem miejsce na wyznaczonej orbicie. Zaczęła się pierwsza z 7 samotnych dób. Ilekroć wiszę nad ziemią, odnoszę wrażenie, że dzieli mnie od niej ledwie kilkaset metrów i wystarczy wyskoczyć z kabiny, aby po krótkim locie osiąść na powierzchni tej gargatunicznej piłki. Raz, pamiętam, wiedziony dręczącym pragnieniem runięcia w tę przepaść swobodnego szybowania w przestrzeni, zwolniłem już zatrzaski pasów i dźwignąłem się z siedzenia, dopiero opór klapy włazu przywrócił mi przytomność. Kabina odkurzacza jest tak skonstruowana, że daje się otworzyć jedynie z zewnątrz. Człowiek siedzi w niej niczym w batyskafie. Kabina stanowi odrębną, autonomiczną całość, w razie potrzeby może zostać odpalona od ładunkowej części odkurzacza i sprowadzona na ziemię. Także zdalnie, na wypadek, gdyby pilot nie był w stanie sam tego zrobić. Drugiego dnia orbitowania natknąłem się na satelitę tak starego, żeby ustalić jego personalia i stwierdzić, czy chroni go ekscept właściciela. Nie potrzebowałem radzić się przystawki. Był ciemny i omszały. Żeglował jak wielki nietoperz z rozpostartymi skrzydłami zrujnowanej baterii słonecznych. Lancetem laserowym poćwiartowałem go, gdyż nie zmieściłby się w furcie burtowej. Przez kolejne 3 dni trafiały mi się same drobiazgi. Szóstego licząc od dnia startu wyrwał mnie ze snu impuls budzący. Po takim impulsie człowiek, choćby najbardziej rozespany, natychmiast odzyskuje pełną świadomość, jak kot. Obrzuciłem wzrokiem przyrządy. Na ekranie radaru jarzyła się 5-milimetrowa kreska. Odległość była znaczna, więc i obiekt był spory. Wycelowałem weń kamery. Na parę sekund włączyłem silniki głównego ciągu, wtłoczyło mnie w fotel, potem korekcyjne. Odkurzacz i ten obiekt dryfowały teraz obok siebie. Uruchomiłem przystawkę i przekazałem jej dane o obiekcie. Odpowiedź nadeszła z niezdarzającą się dotąd zwłoką. Brzmiała: sztuczny satelita typu takiego a takiego, numer ten a ten, ubiegły wiek. Procedura w stosunku do wszystkich satelitów wystrzelonych w ubiegłym wieku jest identyczna i prosta. W odkurzacz na ziemię i do indukcyjnego pieca. Żaden z państw nie ma prawa stanowić o losie tak przestarzałych sputników.
Wyglądał osobliwie. Ogołocony z anten, tych charakterystycznych dla staroświeckich modeli, przesadnie długich i sterczących urządzeń nadawczo-odbiorczych. Przypominał zminiaturyzowany element jakiejś archaicznej ziemskiej fabryki. Trzy przylegające do siebie, nieznacznie spłaszczone kule łączyła gęsta kratownica. Zmatowiała. Pokryta pyłem powierzchnia nadawała mu piętno czasu. Miałem go z boku, na wprost furty burtowej. Furty w odkurzaczach zamocowane są na prowadnicach i otwierają się jak migawka szczelinowa. W ładunkowej części panuje stałe pole magnetyczne unieruchamiające zebrany z orbity szmelc, żeby się nie przewalał w trakcie manewrowania statkiem. W momencie rozchylenia furty pole gwałtownie wzrasta i wsysa do ładowni każde żelastwo, jakie się znajdzie w jego zasięgu. Ale obiekt ani drgnął. Spokojnie dryfował naprzeciw otwartego luku. Zwiększyłem pole do maksimum. Bez rezultatu. Rozważałem, czy nie połączyć się z wieżą Spears First. W końcu uznałem, że nie ma sensu. Znam na pamięć te odzywki dyżurnych. A od czego ty tam jesteś? Skontrolowałem tylko wskazania przyrządów. Były właściwe. I tak cię wezwę, truposzu, postanowiłem. Obiekt towarzyszył mi wiernie, nawet ocalnie przesuwając się w kierunku czeluści stojącej otworem furty. Dałem słaby ciąg boczny. Spodziewałem się, że przy abordażu wraczysko samo mi wpadnie do ładowni. Na ekranie widziałem burtę swego statku i zbliżający się do niej obiekt. Płynęły minuty, odległość malała. Gdzieś w głębi odkurzacza jęknęło poszycie i zachrobotało. Kadłub obiektu otarł się o ścieżnicę luku. Włączyłem na krótko silniki korekcyjne. Centymetr po centymetrze wrak niknął w otworze ładowni. Poczekałem, aż zniknie na dobre, po czym zwolniłem furtę. I wtedy w zamykanym luku ukazał się wierzchołek kuli oplecionej kratownicą. Schwytany satelita wycofał się, jak gdyby zniechęcony mało gościnnym wnętrzem komory ładunkowej. Nie zdążyłem zatrzymać zatrzaskującej się furty. Rozpędzona 18-tonowa płyta niemal przecięła obiekt. Ekrany rozpalił błysk eksplozji. Piekielny grzmot przetoczył się pośród okręci i ucichł jak ucięty nożem. Jednocześnie miażdżąca siła wprasowała mnie w fotel, aż zatrzeszczały mi żebra, dobiwszy do jego stałej konstrukcji. Ciemność zalała mi mózg, straciłem przytomność. Dość szybko ściągnięto mnie na ziemię. Mój pokładowy znamiennik ułatwił zadanie ekipie poszukiwawczej. W szpitalu powiedziano mi, że katapultowałem. Wybuch nadał kabinie dodatkowe przyspieszenie, które zdemolowało moje narządy wewnętrzne. Miałem podobno cholerne szczęście. Gdy mnie znaleziono, kończył się zapas tlenu, bo kabina straciła szczelność. Po części ładunkowej odkurzacza nie zostało śladu. Po tamtym obiekcie również. Trudno więc dzisiaj udowodnić naszym zagranicznym sąsiadom, że to nie był ich satelita.
Nie wierzą w jego diamagnetyzm ani w eksplozję. Utrzymują, że zniszczyłem go z premedytacją, ponieważ mam przewrotną i konfliktową naturę. Zresztą eksperci z admiralicji też mi nie wierzą. Orzekli, że nikt nie umieszczał na orbicie diamagnetycznych satelitów i że te, które krążą wokół Ziemi, są tak samo zdolne do wybuchu jak bulwy ziemniaczane. Nawet koledzy przyglądają się podejrzliwie, a za moimi plecami szepczą pomiędzy sobą i stukają się znacząco w czoło. Oby racja była po ich stronie. Pana dziwi moje życzenie, redaktorze. Zatem proszę zważyć. Jeśli nie potrafimy konstruować satelitów z materiału o ujemnej podatności magnetycznej, jeśli żaden z dotychczas wystrzelonych nie został wyposażony w źródło energii, i to potężne, o czym przekonałem się na własnej skórze, jeśli ani jeden z nich nie zdoła samodzielnie wykonać najprostszego manewru, tamten, jak pan pamięta, zmienił kierunek lotu, jeśli więc są bezwolnymi i potulnymi maszynami, cóż to oznacza? Przystawka katalogowa wprawdzie jednoznacznie, choć nie bez trudu, sklasyfikowała obiekt, ale ona bierze poprawki na pometeoroidalne odkształcenia i deformacje satelitów. Niewykluczone, że ów statek podobny był do jakiegoś naszego satelity i to wystarczyło, aby przystawka wzięła go za naszego satelitę właśnie, przyjąwszy, że rój oberwał mu baterię, anteny czy co tam jeszcze. Albo też wszystko naraz. Nie, nie przesłyszał się pan. Istotnie, powiedziałem statek, bo to był statek. Statek obcych. Nie powitaliśmy ich jak przyjaciół. Teraz pan chyba wie, czego się obawiam. Lepiej mieć do rozwiązania problem załagodzenia konfliktu międzypaństwowego niż międzycywilizacyjnego. A taki problem życie niewątpliwie przed nami postawi. Bodaj bym się mylił.